Jak powiedzieć cz? Głoska cz jest bardzo podobna do głoski sz. Układ artykulatorów jest właściwie taki sam, czyli usta zaokrąglone i wysunięte do przodu, zęby blisko siebie, ale się nie dotykają, a język uniesiony do góry. Jedyna różnica jest taka, że w początkowej fazie wybrzmiewania tej głoski czubek języka zwiera się z wałkiem dziąsłowym, a potem lekko opada, tak jak przy głosce sz. Brzmi to tak. Cz. Zdarza się czasami, że osoby, które mówią już głoskę sz, nie mówią głoski cz poprawnie. Jeżeli masz problem z tą głoską, spróbuj zastosować takie ćwiczenie. Najpierw powiedz sobie kilka razy sylabę to. To, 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 to. Zaobserwuj, gdzie unosi się czubek języka podczas mówienia tej sylaby. To, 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 to. Czubek języka powinien w tym przypadku dotykać górnych dziąseł, blisko zębów, może też dotykać wewnętrznej części zębów. Teraz, powtarzając sylabę to, trzymaj usta tak jak przy głosce sz, czyli zaokrąglone i wysunięte do przodu. A język, cały czas powtarzając to, powoli, stopniowo zawijaj do góry i cofaj w głąb jamy ustnej. Uwaga! To, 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 to. Słyszałeś? Wyszła głoska cz. Szukaj odpowiedniego miejsca, bo tego języka nie trzeba tak bardzo mocno cofnąć, wystarczy tylko troszeczkę, tak na środek wałka dziąsłowego. Jeszcze raz, zaczynamy od to i kiedy będziemy cofać język, wyjdzie czo. Uwaga! To, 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 to. Jeżeli to już wyjdzie, to kolejne sylaby nie powinny być problemem. Czo, cza, czy, cze, czu. Powodzenia!